Coraz jest ona ważniejsza. Właśnie dlatego, dlaczego stanęliśmy z życzliwym uśmiechem, ciesząc się z tego, że skoro jesteśmy
Kochani powstańcy, rodziny Warszawy, ale również te uczucia, o których się tak często nie mówi w kontekście powstania. Czyli właśnie miłość, czyli właśnie solidarność, czyli właśnie koleżeństwo. Jeżeli ktoś nie zna polskiej historii, jeżeli ktoś przyjeżdża z zagranicy i oni wtedy oglądają te przejmujące filmy Warszawy w gruzach, rozglądają się dookoła.
Koleżanki i koledzy powstańcy Warszawy, panowie prezydenci, szanowni państwo. Lat i pragnieniem całego polskiego społeczeństwa wolność, niepodległość, demokracja i efektywna praca dla dobra Polski stały się przykładem.
Rzeczypospolitej. Stajemy. Żołnierze Armii Krajowej zgodnie z przysięgą składali słowa.